Hejka, pokażę dzisiaj prosty, fajny syrop zalecany przy ciężkiej grypie, gorączce, suchym kaszlu i zapaleniu oskrzeli. Najpierw podam skład, a potem powiem, jak zrobić. Potrzebujemy osiem główek czosnku, osiem dużych cebul, jedna szklanka suszonych moreli, jedna szklanka suszonych fig, dwie szklanki cukru z agawy, dziesięć goździków, cztery laski cynamonu, jeden korzeń imbiru, jeden litr wody. I teraz tak. Czosnek ze skórką i cebulą bez skórki posiekać najdrobniej jak się da. Włożyć do słoika. Następnie wziąć gar i dodać resztę produktów, czyli wodę, imbir, cynamon, goździki, cukier z agawy, figi, morele. Garować wszystko, aż będzie taki gęsty syrop, a woda odparuje z tego syropu. To zajmuje gdzieś tak mniej więcej około dwóch godzin. Garowanie, nie przekraczamy temperatury czterdziestu stopni Celsjusza. I tym gotowym syropem z gara zalewamy cebulę i czosnek na pięć dni. Odstawiamy w, w ciepłe miejsce i po pięciu dniach przecedzamy. Można przechowywać w lodówce dla pewności. Syrop może stać w lodówce bardzo długo. Można zażywać syrop y, oczywiście zapobiegawczo, tak jak w ajurwedzie jest zapobiegać zamiast leczyć. I oczywiście stosować podczas grypy, zapalenia oskrzeli. Jeżeli ktoś już ma grypę, suchy kaszel, gorączkę, przyjmuje trzy razy dziennie pięćdziesiąt mililitrów takiego syropu. Ale zapobiegawczo, tak jak ja, dodaję sobie do herbaty taką dobrą łyżkę stołową. Czasami robię tak rano, tylko rano, czasami robię dwa razy dziennie, jeszcze wieczorem do herbatki sobie dodaję, żeby nigdy nie chorować, zapobiegawczo. Do następnego, pa!